Wiedźmin stosuje wedę, wiedzę, ma wiedzę, ale to nie jest tylko w tym sensie wiedza jako zbiór um, informacji. Wiedza to jest coś, co ja widzę, coś, co ja widzę wewnętrznym wzrokiem poprzez mojego ducha i jest to też coś, co ja mm, dzięki czemu mogę wieść innych, czyli wiodę, a poza tym jest to coś, co wiem i daję. Tymczasem mądrość, tak naprawdę w, mm, szamanizm jest powiązany z mądrością. Szama, sa, ma, to jest się ma, to jest ten, który ma moc, się ma, ma moc, którą otrzymuje od duchów. Nie jest to stricte jego moc, jego ducha, to są duchy, z którymi się kontaktuje w astralu. W związku z tym do końca tak naprawdę to nie jest jego moc i e, można powiedzieć, że szaman niczego na zewnątrz wszystkim swoim e, całym otoczeniu nie przekazuje, więc on niejako się ma i dla siebie ma tą e, mądrość, wiedzę. Natomiast e, no, jest to tutaj poziom e, bardzo głębokiego zjednoczenia z mocą i mądrością. Bardziej można powiedzieć, że szamanizm to jest mądrość, a Wiedźmin ma wiedzę, natomiast z poziomu głębokiego poznania ducha.
Oczywiście szamani przekazują społeczeństwu swojemu pewne informacje. Chodzi mi o to, że stricte niczego on nie naucza, tylko przekazuje. Natomiast wybranym, tym, którzy mają być jego następcami, przekazuje swoje techniki, prawda? Natomiast zasadniczo taka osoba właściwie już przez duchy powinna była być namaszczona i wybrana, no a teraz tak się nie dzieje.
Patrząc jeszcze na same <clears throat> głoski, znak ma znaczenie, dźwięk ma znaczenie. Widać, że w słowie Weda mamy w, która, głoska, która jest już ruchem, ruchem na zewnątrz, do góry, ruchem, ruchem. Natomiast d jest również ruchem i dochodzeniem do pewnych granic i poszerzaniem no, wiedzy. Jest to aktywność. Natomiast szaman, sama, szama jest pewnym bezruchem i jest to dużo bardziej energetyczne. Natomiast jest to też połączone z takim słowem soma, czyli po prostu ciało, i tutaj s, my, to jest po prostu energia chi, w, która jest już w ciele, niejako w, którą, którą mamy. No i tym też jest mądrość. To jest też właśnie przyleganie do tej energii.